A więc cześć, siemano już w dziewiątym odcinku na tym kanale z tej serii. Łoboże, jak tu overall podrósł od ostatniego odcinka. Na pewno nie Sane. Tym razem zagramy Hernandezem, a nie Upamecano, tak jak to miało miejsce. Gnabry lewy. Davis niech będzie. Zmieńmy troszeczkę Eee, Rocza, myślę. Rocza niech tutaj będzie. Satoliso. Dobra, taki skład jest ok. Myślę, że tak wyjdziemy. Przypomnę, że ten mecz no jest teoretycznie o nic, bo Ajax już odpadł, a Bayern wychodzi. No i tak jak na początku wspominałem, że jest to mecz, mecz teoretycznie o nic, no. Niby jest to jeden z hitów, ale to jest taki mecz o nic, bo tak jak mówiłem, że Bayern ma już awans do jednej ósmej, a Ajax no odpada. Gnabry co zrobi? Dobra piłka, lewy, nie! Noż jak on tego nie trafił? Potrafią, no co za piłka, ale piłka w pole karne. jeden do zera przegrywa Bayern. Kurde, no wiedziałem, no. Za bardzo komu grać. Gorecka! Ja pierdzielę, ależ interwencja Onany. Bardzo uwalniają, przez co może być to bramka, ale nad bramką uderzenie. Troszeczkę to zmarnowałem, ale Kimmich, Kimmich zablokowany chyba. Josh Kimmich. Jest lewy. Lewandowski! Gol! Lewy! Jak Ronaldo! Świetnie. Brawo lewy. Świetnie tutaj głową Onana, no mógł się lepiej zachować Andre Onana, ale świetnie lewy. Zrobimy sobie, wpuścimy sobie tych, co mało grają. O, na przykład Rocze sobie wpuśćmy. Już tak wychodzimy jak na Barcelonkę. Mm, I możemy Sanę wpuścić za, za Gnabry'ego. Kurde, ale że taką ocenę ma. Na przykład tutaj Coman to lol. Więc takie zmiany sobie przeprowadzamy. Minął Davisa, Antony, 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 gol!
Co tu się stało? Ja nie kumam, co tu się stało w ogóle. Czemu Davis? Czemu Neuer symulował? Nie wiem, co Neuer zrobił. Zobaczcie na no... Nie wiem, Neuer się położył na bramce. To to. Poza tym strzałem z głową nic nie zrobił! Chociaż prawie by wpakował piłkę przewrotką, ale oczywiście Onana to musi bronić. Zobacz, Sane. Sane. Sane znowu teraz z kimś do przewrotki. Haha! Co tu się w ogóle dzieje? Ej, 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 Syle. Trochę fart. Lewy dobrze się uwolnił. Jest rzut karny i teraz trzeba zimną krew zachować, bo jest rzut karny. No i teraz trzeba go trafić. To jest najła- najważniejsze. Ale to jest najgorsze, że on wszystko wyczuwa. Proszę, lewy. Jest! Środeczek! Tym razem perfekcyjnie udało się wykorzystać karnego. Jest dwa do dwóch. Dobrze. Wreszcie wykorzystany karny mój. No świetnie lewy go wykonał. I mamy dwa do dwóch. Kimmich, proszę cię, traf, za blisko podeszłem Kimmichiem. Pomotiv będzie bohaterem. On też jest potężny. Pavard! I jednak Benjamin Pavard jest tym, który nas tutaj uszczęśliwia, a więc świetnie dobijamy tutaj. Dobija Bayern Ajax na trzy do dwóch. Czemu cały czas Anton y, nie robi? Jezus Maria, o co chodzi z tym Antonym? Czy ten Antony jest jakiś... Nie wiem, on, on brał bardziej doping. Lewandowski yy, ładnie do Komana, złe przyjęcie. Że ten Antony jeszcze nam strzela tutaj prawie bramkę, powrót, brawo Pavard! Co zrobił teraz Kimmich? Przecież on mu podał piłkę. Co gol. No nie! No po prostu nie! No ja w to nie wierzę. Kurde no, jak zwykle. Wszystko przez jakiegoś Anthony'ego, który sobie wjeżdża w pole karne. Ale co tu się działo? No szkoda, że Davis się nie ruszył, bo mógł bardziej ruszyć dupę z tej bramki i wybić tę piłkę. Który ma o wiele, o wiele mniej od niego overalla, ale go teraz skosiłem pod koniec. To kartka dla Davisa i zobaczymy, czy trafi. No to jest pytanie. Bronię to, bronię ten rzut karny pod koniec. No i zobaczymy. No i zobaczymy, co z tego wyniknie.
I obok. No, kolejny mecz, który jest żenujący, tyle mogę powiedzieć. No ale Ajax mimo tego, że ma tu trzy punkty, nie przechodzi dalej. No a Bayern z jedną porażką w tej grupie. Nie wiem, o co chodzi z tym Antonym, czemu on jest jak... A więc witam w kolejnym meczu. Sporting Barcelona. No jeżeli Barcelona przegra, to będzie tak realne, że... że masakra, neto. A to nie ten z Barcelony. No, tamten mecz troszeczkę jestem załamany, ale potoczył się jak każdy mój inny, czyli porażką. No ten Antony, nie wiem, o co z nim chodzi. Czemu mi cały czas Davisa mijam, ale dobra, lecimy z tym koksem. Dobra. Jeżeli się właśnie nie mylę, to oni obydwaj walczą o Ligę Mistrzów. Barcelona i Sporting. No to jest chyba mecz o wszystko, choć nie jestem tak na sto procent pewien. Chyba tak, bo Sporting właśnie wygrał z Ajaxem. Ty, bo Barcelona nas chce ograć. Halo, czemu takie oddanie piłki? Uwaga, Dest broni Barcelonę. Szansa, blok i jeszcze Ter Stegen. No i znowu Fati. No Fati jest niesamowity. W tym kontekście pierwsze odcinki się przed oczami pokazały i Frenkie de Jong trafia nam bramkę na jeden do zera. No byłem tutaj bezradny, bo naprawdę Fati, nie wiem, jest jakimś włodarzem. Araujo nie dał tutaj rady i... ale tym razem dał! Ter Stegen, dlaczego ty to bronisz? Depay. Depay, gol! Niestety dwa zero, kurde no. Już nas niszczy, no ten strzał Depaya był mocny i piłka musiała wprost pod nogi Pedriego po prostu. Może to hit. Mm, tym mi się dobrze gra, nie wiem czemu. Inacio, Cabral. Niech wejdzie na prawe skrzydło. Zobaczmy, jak będzie grał. I niech wejdzie Santos. Takie zmiany sobie przeprowadzimy. No halo no! No bez przesady. Ej, no. Serio, za to rzut karny. Przecież ja nie miałem zamiaru. Kurde. Pole karne. I on tak bez problemu cały czas. Nie, no po raz drugi. Naprawdę? Tam był faul? Żenada, naprawdę. Żenada. Poprzeczka, dzięki. Dzięki za poprzeczkę.
Jezus, jeszcze strzał wprost bramkarza, ale co tu się w ogóle dzieje? Spalony, chyba spalony. Nie ma spalonego! Wpadło! Co to było za wykończenie? Ja myślałem, że był spalony, dlatego tak się odwróciłem troszeczkę, ale ostatecznie to wykończyłem. Dziwny gol, ale dobra. Ważne, że jest bramka chociażby honorowa. Ryzykować. Musimy podjąć ryzyko! Gol! Dobrze, trzy dwa. Jeszcze, jeszcze są nadzieje, jeszcze są nadzieje. Jeszcze trzy do dwóch. Szansa. I nie ma! Nie mam pojęcia, gdzie on uderzył, ale Aguero, Aguero, dobrze za... Co? To był faul? To było czysto, jak ty sędziujesz! To było czysto, uwierzcie mi! Nie wierzę po prostu. Jeszcze najlepszego zawodnika. Co? Jak on sędziuje w ogóle? Tam nic nie było, ale teraz szansa, gol! Liverpool, Milan, Liverpool też. Tam coś takiego było. To też potrafimy. trzy do trzech. Te. No i Aguero, gol. Wiedziałem. Wiedziałem! To było zbyt oczywiste, że wszystko się będzie sypało. Ja wiedziałem, że comeback nic nie da, bo, bo sędzia to jest jakimś kaloszem w tym meczu. I co teraz moi zawodnicy zrobili? Gol. Boże święty, co wy robicie, wy pajace jedne? Tak się kończy to spotkanie. Pedri nas dobija. Nie wiem, po prostu sędzia mi tak pokrzyżował plany. Przez jego sędzia kalo-, kaloszowanie. Dwa razy nie było faulu, dwa razy były w, dwa razy było w piłkę, nawet trzy. Sędzia to gwizdże, przy jednym na, przyznaje dwa karne i przy jednym nawet daje czerwoną kartkę. Po prostu gratuluję sędziemu. Dobra, więc kolejny mecz to jest Napoli z Besiktasem i to już muszę wygrać. To już muszę. Mam jeszcze tylko okazję na zremisowanie odcinka. Myślę, że mogę sobie jedynie Elmasa dać za Politano na środek pola i myślę, że tak możemy wyjść. No Besiktas jest udupiony w tej chwili. Dwa przegrane mecze i Besiktas już odpada, Napoli walczy. Walczy o wyjście z grupy. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No i ogólnie, no to Napoli, no ten mecz musi też za wszelką cenę, wiadomo, wygrać, no bo wygrali tamten mecz z Moskwą trzy jeden, no ale pamiętajmy, że Moskwa gra z Realem Madryt, więc nie wiadomo, jak to tam będzie wyglądało. Oni grają z Besiktasem, który jest w najgorszej pozycji, więc zobaczymy. Zobaczymy, że teraz piłka dochodzi do Driesa Mertensa. Gol! jeden zero! Mertens. A więc Mertens już w, w trzynastej minucie strzela gola na jeden do zera. Zamknąć te spotkanie. Nie wiem, czy to jest dobry mecz, bo dobry, dobry pomysł, ale Mertens zamyka yy, po raz drugi i strzela gola na, na dwa do zera. Już przegrywa Besiktas. Szansa na trzeciego gola. Lozano strzelił hat-tricka na Santiago Bernabeu, ależ interwencja obrony. Bardzo. E, nie można faulować na czerwoną. I to był dobry pomysł, bo bramki nie ma. Gulam okazja, gol! trzy do zera! Lozano! A więc mamy tutaj gola trzy do zera. Teraz się nie udało, chociaż zgranie głową obok bramki ta piłka poleciała. Nie za dobre zgranie, ale udało się z tego wybronić. Ten sam błąd. Sorry, to jest mój błąd i to skończy się golem. No przez mój głupi błąd. Po co już gram temu Koulibaly'emu, który jest tutaj naciskany, przez co no w taki głupi błąd tracę bramki, no. Spotkanie, bo nie, nie mamy bezpiecznego prowadzenia, bo Koulibaly popełnia błąd. Jak on mógł przegrać ten pojedynek główkowy z Batshuajem, to ja nie wiem, no. trzy do dwóch. No po prostu gratuluję inteligencji Koulibaly'emu. Ja pierdzielę. Pewno potrzebne. Wejdzie. Dobra, daj szansę już temu Osimhenowi za Mertensa. Wejdzie Politano za Lozano, zmiana ataku. I Lobotka za Elme Elmasa. Takie, taki jest mój plan na tą drugą połowę. I gola nie ma. Kurde, już mam tak... Dzisiaj dominuje nad Koulibalim. I będzie gola nie ma! Co tu się w ogóle stało, to ja nie komentuję. Mecz Koulibaly'ego, tak samo w Madrycie, bo to jest już bramka Batshuaja, no. Nie da się grać z taką obroną, no. Koulibaly naprawdę, gdybym miał jeszcze zmiany, to bym go ściągnął. Już lepiej by się tam Meret na tą obronę nadawał, tak szczerze. Osimhen, może ta zmiana coś zmieni. Osimhen fatalny strzał.
Nie ma spalonego? Serio tam nie było spalonego? I nie myślałem, ja, ja myślałem, że to jest gol. Aj, uwalnia się Koulibaly'emu i tak w sumie wygląda cały mecz, że to Koulibaly naprawdę, ja nie wiem, co to jest za mecz, co to ma być za mecz Koulibaly'ego, ale to jest... Co? Nie ma spalonego i to jest gol na cztery do trzech, a więc no Napoli nie ma co się jarać tym wygranym, bo ten mecz był bardziej żenujący, chociaż Napoli będzie miało trzy punkty. Jest wygrana Napoli pod koniec. No, tak trochę opóźniałem się na koniec. Miałem wrażenie, że, yy, że tam był spalony, ale jednak nie ma i skończyło się to bramką na cztery do trzech. Yy, Besiktas bez żadnej wygranej. No, załamał mnie Koulibaly, który, kurde, na każdym kroku Batshuayi sobie to tak wykorzystywał, że Koulibaly miał downa, że masakra. Dobra, tak więc ostatni mecz, jaki sobie zagramy, jest to Real versus Moskwa. Moskwa gra dosłownie o wszystko, dlatego sobie tutaj damy Thiago Jeba, Kuchaewa sobie też tutaj umieścimy w składzie. On tu może zostać. On też, Czejlowa możemy sobie też tutaj umieścić. No mało tutaj tych zawodników znam. Znam Magnusona z reprezentacji Islandii. Aż sobie go umieszczę. Więc e, tego no-name'a jeszcze zmienię. I dam Bistrowicia. Więc myślę, że takim składem sobie wyjdziemy. I co ciekawe, yy, C S K A Moskwa ma okazję na wyjście z grupy, tylko musiałaby ten mecz z Realem wygrać. Oj, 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 to może być jeden do zera, brawo Akinfiejew. Teraz okazja, ale za bardzo wprost ten strzał był w Akinfiejewa. Oj, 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 Benzema. Benzema, brawo Akinfiejew. Nutow, czy jak mu tam? Nie wiem, Wasin za Divewa. Nie no, Ejuke niech gra, bo on ma dobre tempo. Sorry, Q H F. Czy jak ci tam inaczej? Limit Bistrowicz właśnie. Okej, możemy tak wyjść. A, aligatory. Uwaga! Dobrze, uff. Mamy szczęście, że Fede się pomylił, bo mamy mały problem, Benzema! Dobrze, Akinfiejew nas uratował.
Uff, obok na szczęście Eder Militao. Zobaczmy, szansa. Uderzaj! Gol! A więc Moskwa blisko tego celu. Teraz tylko utrzymać prowadzenie, co jest naprawdę ciężkie, ale dobrze. Trzeba to utrzymać. Też doping na stadionie wzrósł. Szansa, no to będzie gol. Jezus Maria! Czy my, czy ja nie potrafię się utrzymać przy prowadzeniu chociażby troszeczkę? Kurde no! Specjalnie już się tak broniłem. Boże święty. Po co? Po co? Po co się wszło? Ach, teraz Benzema nie ma. Się z tego wyjęło. Najprawdopodobniej też tak będzie. No niestety, C S K A Moskwa odpada. C S K A Moskwa odpada. No, to był mecz, w którym się tak bronili, tak? I tym akcentem też zakończymy mecz. Chociaż nie porażka, chociaż nie porażka, no. Rodrigo, niekryty w polu karnym, uderzył sobie i była to jego pierwsza próba i pierwszy gol w tym spotkaniu. A więc koniec, no, w troszeczkę smutnym stylu żegna się. Szkoda C S K A Moskwy.